Przepraszam. Jesteś już bezpieczna.
Mój syn. Wybacz mi, Lenny. Moje pieniądze.
Twoje pieniądze?
No już. Chodźmy. Po wszystkim.
7. Jeśli czytasz ten list, najpewniej jestem martwa. Zastrzeliłeś mnie jako zdrajczynię, a Travis wygrał. Nie pozwól mu dostać też dziewczyny. Oddział Travisa wykonuje eksperymenty genetyczne bez wiedzy agencji. Wiktoria jest ukoronowaniem ich poczynań. Daj jej wybór, którego nigdy nie miałeś. Chroń Wiktorię i zabij Benjamina Travisa.